checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach. Adam Bysiek, dzień dobry. Dziś Państwa i moim gościem jest poseł Lewicy, pan Paweł Krutul. Panie pośle, dotarliśmy do kolejnych informacji, z których wprost wynika, że skromny, pobożny kapłan Tadeusz Rydzyk otrzymał wcześniej na rzecz działania Fundacji Lux Veritatis ponad 325 milionów złotych. Nazwał to skromnym dofinansowaniem. Gdyby tego było mało, kolejne miliony znów płyną na konta jego fundacji i na konta Radia Maryja. Teraz uwaga, nie na budowę kościoła, nie na budowę nowych term, a po to, by Tadeusz Rydzyk mógł przeprowadzać, uwaga, szkolenia wojskowe. Temat panu bliski, a więc zapytam, jak pan sobie wyobraża to, że kapłan, pleban w sutannie ma szkolić w formie wojskowej dzieci i młodzież za kolejne miliony od rządu PiS?
Ojejku, to jest tragedia po prostu, jak są wyciągane pieniądze tylko i wyłącznie dlatego, żeby kupić sobie poparcie w nadchodzących wyborach. Nie raz, nie dwa PiS udowodniło, że karmi przedsiębiorcę Tadeusza z Torunia i to jest kolejny przykład na to. Ja, jeżeli chodzi o skromność, to tutaj uważam, to nie jest właściwe słowo. Te pieniądze można by było dużo lepiej wykorzystać dla szkolenia młodzieży. Mamy szkoły mundurowe i te środki przekazać dla tych szkół, gdzie de facto 10 miesięcy w roku uczniowie w całym kraju uczestniczą, czy też jest program budowania strzelnic i wysyłania na nie tychże uczniów i uczennic. To jest bardzo ważne i istotne, żeby te środki pochodzące od polskiego podatnika umiejętnie wykorzystywać, a nie zasilać konta Tadeusza Rydzyka. To jest po prostu porażające, jak są marnotrawione polskie środki od polskich podatników.
Panie pośle, no bo to nie są małe sumy. To, że Tadeusz Rydzyk jest dofinansowywany regularnie z pieniędzy podatników, mówi się od dawna, też od dawna mówi się o potrzebie natychmiastowej sekularyzacji, a więc oderwania państwa od kościoła, tak by na przykład Kościół nie mógł mieć wpływu na wynik wyborów, a teraz wiemy, że ambony często są nie tylko dla kaznodziejów, a także dla polityków, najczęściej oczywiście partii rządzącej. Panie pośle, czy jest szansa jakaś, ewentualnie po państwa wygranych wyborach, by te pieniądze od Tadeusza Rydzyka odzyskać? No to nie są tysiące złotych, to są miliony złotych, które, jak pan trafnie zauważył, można przeznaczyć na zupełnie inne cele, takie, które przysłużą się na przykład rozwojowi społeczeństwa obywatelskiego. Czy te środki po prostu już definitywnie przepadły i niestety będziemy musieli się z tym po wyborach pogodzić?
Uczciwie mówiąc, trudno powiedzieć, dopóty, dopóki nie zobaczymy tych umów, które były podpisywane z Tadeuszem Rydzykiem w ministerstwach. Przecież to są nie tylko z Ministerstwa Obrony, te pieniądze płyną szerokim strumieniem od lat. Nieraz dziennikarze, państwo robiliście zestawienia, to po prostu włos się na głowie jeży, jak jest wspomagany kler, kościół dodatkowo z publicznych środków. To nigdy nie powinno mieć miejsca. Lewica od początku mówiła, że trzeba oddzielić kościół od rządzących i to jest właśnie tego przykład, chory przykład. Przypomnijmy sobie, również minister obecny Mariusz Błaszczak chciał zamawiać dla MON-u mobilne ołtarzyki i tutaj opinia publiczna wyśmiała ten pomysł, ale faktycznie to miało się wydarzyć. Także o czym my mówimy? Za rządów Prawa i Sprawiedliwości takie praktyki będą dalej stosowane, dlatego musimy w październiku zrobić wszystko, żeby odsunąć tych ludzi od władzy, którzy w ten sposób marnotrawią polskie pieniądze polskich podatników. To jest niewyobrażalna skala, bo to są miliony, miliony, miliony złotych.
Czy pan łączy to w oczywisty sposób z tym, że no nieoficjalnie, ale jednak trwa już kampania wyborcza, państwo również ruszacie w trasę. No Jarosław Kaczyński ruszył tak w trasę, że pokazał tylko dwa zdjęcia z drona w Bogatyni, podczas gdy na wiecach opozycji tych zdjęć jest znacznie więcej, bo znacznie więcej ludzi jest zainteresowanych państwa przekazem. Czy pan łączy te przelewy, te dotacje z tym, że za kilka miesięcy, może tygodni, pan Kaczyński poprosi Rydzyka o to, by na przykład udostępnił mu ambonę, jak to miało miejsce wcześniej? Pamiętamy wszyscy śmiechu warte sceny, gdy ręka w rękę Mateusz Morawiecki, Jarosław Kaczyński, Mariusz Błaszczak i Tadeusz Rydzyk tańczyli w rytm pieśni kościelnych. Dziwnym trafem to działo się przed wyborami. Czy to jest opłata za udostępnienie, za wynajem ambony kościelnej przed tym okresem wyborczym?
Tak, to jest transakcja wiązana, że pląsają przed ojcem Tadeuszem na jego imprezach, to ich sprawa, ale ja nie wyobrażam sobie, żeby klęczeć przed jakimkolwiek takim spotkaniem polityków partii rządzących i dofinansowywać za poparcie z przysłowiowej ambony. Nie bez przyczyny wszystko na to wskazuje, że prezydent wskaże termin wyborów 15 października. Jest to dzień papieski, także bezpośrednio pomimo ciszy wyborczej politycy Prawa i Sprawiedliwości będą schodzili z ambony i prowadzili ludzi do urn wyborczych. No to nie powinno się wydarzyć, ale Prawo i Sprawiedliwość brzydko się chwyta, a kler idzie rękę w rękę z Prawem i Sprawiedliwością, które od 8 lat sowicie finansuje kler na każdy możliwy sposób i pod każdą umową, co by tam nie wpisali, żeby te środki po prostu trafiały do kościoła. Tak nie powinno mieć, ale niestety tak to wygląda i dopiero po zmianie władzy możemy to diametralnie zmienić i Lewica jest tego gwarantem w przyszłym rządzie.
325 milionów złotych. Co za te pieniądze można by kupić polskiej armii w czasie, gdy za naszą wschodnią granicą toczy się wojna? O jakiej skali zakupów mówimy i czy te pieniądze faktycznie realnie mogłyby umocnić polską armię, unowocześnić ją jeszcze bardziej?
Czy jest to taka w kontekście ceny za zbrojenia mała, skromna suma, jak mówi to Tadeusz Rydzyk, apelując równolegle i synchronicznie o kolejne wpłaty do swoich radiosłuchaczy i odbiorców telewizji Trwam? Dodam jednej z nielicznych, która nadaje na częstotliwościach niedostępnych dla konwencjonalnych nadawców, nawet publicznych. Jest na ponad 97% kraju, pokrywa zasięg tej telewizji. Mało, ciągle mało i pytam pana, czy to mało w kontekście na przykład cen i zakupu sprzętu dla polskiej armii.
To nie są małe pieniądze. To można choćby przeliczyć na karetki, bo przecież w wojsku też są karetki. To jest około 325 właśnie karetek profesjonalnie wyposażonych, które przy zwiększającej się ilości armii są również dla wojska potrzeby, bo w razie konfliktów te karetki i załogi w nich będące udzielają też pomocy cywilom. Także ja bym wolał mieć 325 dodatkowych karetek wojskowych, którzy w razie W, oby się nigdy to nie stało, również pomagają cywilom, niż rozpasać jeszcze bardziej rozpasanego ojca Tadeusza.
Poseł Paweł Krutul, Lewica, dziś państwa i naszym gościem. Panie pośle, dziękuję pięknie i dobrego, spokojnego dnia. Oby mniej takich informacji na nas zostało, no bo to jednak żadna budująca treść z tego nie wynika.
Dziękuję.
Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję bardzo.
checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.